Księga Tajemnic. Teorie spiskowe, tajemnice, ciekawostki. Kanał prowadzony szczególnie dla sympatyków wszelkich tajemnic. Trudno uwierzyć, że przez trzynaście miliardów lat istnienia kosmosu nie rozwinęła się żadna inteligentna cywilizacja. Dlaczego więc jeszcze nie natknęliśmy się na żadną z nich? Czy ludzkość jest jedyną racjonalną rasą? To pytanie zadawane jest przez setki naukowców. Odpowiedzi na nie dotąd nie poznaliśmy, chyba że przyjęlibyśmy informacje, które rzekomo można było usłyszeć w różnych źródłach, że są to dowody na istnienie kosmitów, bo ktoś uchwycił to na zdjęciu. Ale faktem jest, że umieściliśmy nasze teleskopy na orbicie i spojrzeliśmy w najodleglejsze zakątki wszechświata i nadal nic. Czy rzeczywiście nie ma obcych form życia, czy po prostu oni nie chcą, by ich odnaleźć? Paradoks Fermiego. W naszej galaktyce znajduje się niezliczona liczba gwiazd. Badania wskazują, że wiele z nich ma planety, a między nimi może znajdować się strefa zamieszkalna. Zatem na podstawie prostych obliczeń astronomowie oszacowali, że tylko w Drodze Mlecznej może istnieć około siedemnaście miliardów planet, na których mogło narodzić się życie. Na tej podstawie fizyk Enrico Fermi sformułował swój słynny paradoks. Twierdził, że w takiej sytuacji albo nasze rozumienie natury jest błędne, albo metody obserwacji są niedoskonałe. A czy przez cały czas nie docierały do nas nawet ślady aktywności innych cywilizacji, fale radiowe czy inne formy promieniowania? Nie byłoby rozsądne twierdzić, że życie inteligentne naprawdę nie istnieje. Prosta matematyka wskazuje coś przeciwnego. Również nie można bagatelizować faktu, że obserwujemy wszechświat w różnych etapach jego rozwoju, badając historię galaktyki. A mimo to nie ma żadnych śladów działalności innych cywilizacji. Czy jesteśmy pod kopułą ignorancji? Czy oni się przed nami ukrywają? David Kipping z Harvardu i Alex Teachey z Uniwersytetu Columbia proponują własne wyjaśnienie zagadki. Według ich opracowania obce cywilizacje po prostu się przed nami chętnie ukrywają. Dysponują technologiami zdolnymi do niemal całkowitego wymazania emitowanego promieniowania w różnych zakresach spektrum. Nie wspominając już o maskowaniu życia na planetach, by nie zwrócić na siebie uwagi ciekawskich. Inna koncepcja zakłada, że Droga Mleczna już od dawna zamieszkiwana jest przez zaawansowaną społeczność kosmiczną. Ta nadzoruje potencjalne zamieszkiwane planety z rozwojową cywilizacją i ukrywa prawdziwy stan rzeczy przed słabszymi społeczeństwami, w tym ludzkością. To wyjaśnia, dlaczego nasze poszukiwania nie przynoszą rezultatów. Pytanie, które nasuwa się samo, brzmi, po co miałaby istnieć konieczność ukrywania własnego istnienia przed innymi? Opcji jest kilka. Obcy mogą to robić dla własnego bezpieczeństwa. W ciągu swojej krótkiej historii ludzkość toczyła setki wojen, a sytuacja niewiele się zmieniła, choć konflikty stały się mniej skrajne. Wyobraźmy sobie wojnę na skalę międzyplanetarną. W takich okolicznościach kluczowe staje się ukrywanie lokalizacji własnej planety czy kolonii. Możliwe, że ukrywają przed nami prawdę dla własnej korzyści.
Co by się stało, gdyby pojawiły się wiarygodne informacje o istnieniu innej, wysoko rozwiniętej cywilizacji? Ludzie poczuliby strach, bo stanęliby twarzą w twarz z przeciwnikiem, który mógłby unicestwić ludzkość jednym ruchem, a tylko ignorancja zapewniałaby spokój. W każdym razie ta sytuacja nie potrwa wiecznie. Dzięki potężniejszym teleskopom albo podróżom kosmicznym ludzkość w końcu odpowie na najważniejsze pytanie. Czy jesteśmy sami we wszechświecie? Chciałbym poznać Twoją opinię na ten temat. Jeśli możesz, podziel się swoją opinią w komentarzu. Jeśli chciałbyś przyczynić się do rozwoju kanału, proszę zostaw łapkę w górę oraz kliknij subskrybuj, abyś nie przegapił kolejnego odcinka. Jeśli chcesz, możesz to gdzieś udostępnić. Będzie mi bardzo miło.